Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne lwy. Lwy, które są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również lwy, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Zapraszam, zachęcam do wysłuchania, a jeśli jesteś tu pierwszy raz i oczywiście Ci się spodoba, to zachęcam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne lewki, lwice i lwiątka, horoskop tygodniowy, horoskop taki ekspresowy, jak to co tydzień u mnie, na tydzień od dwudziestego siódmego lutego do piątego marca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczymy, co tam ciekawego. Już zahaczamy nowy miesiąc, tak? Co nowego, co Wszechświat dla Was szykuje, na co zwrócić szczególną uwagę i jakie energie do Was idą. Także nie gadamy, zaczynamy. I oczywiście, lewki, pamiętajcie, pamiętajcie, ja Wam to powtarzam jak mantrę. Jest to czytanie ogólne. Nie wszystko musi do Was pasować. Oj, oj, oj. Karty mi chciały uciec. Nie wszystko musi do Was pasować, nie wszystko musi z Wami rezonować. Bierzcie, co pasuje, odrzucajcie, co się nie zgadza. Dobra, lewki, zaglądamy, co tam u Was w tym tygodniu. Co tam u Was? <clears throat> Ok, wyzwanie dla lwa na ten tydzień. Mhm. Co ciekawego w pracy, w finansach. Co ciekawego w miłości. Mhm. I karta rada dla Was. Dobra, będzie się działo. <laughs> Będzie się działo, jak to u, u lewka. <laughs> Znamienne dla lewków, tak? Dobrze, kochani, mm, energia mm, z zewnątrz, takie wyzwanie dla Was. E, ja bardzo lubię tą energię nazywać takim klimatem, tak? Wasz klimat na ten tydzień. No i lewki. Mm-hmm. Jako wyzwanie, kochani, jeżeli macie jakiegoś zodiakalnego strzelca, no to ten strzelec może być wyzwaniem dla lwa. Może trzeba będzie go zdobyć, może zwrócić uwagę jego właśnie na siebie, wygonić z życia też, jak najbardziej, powiedzmy to wprost, lub po prostu się dogadać z jakimś strzelcem, tak, jakieś interesy może wejść, jeśli macie. Ale kochani, dla Was to jest klimat, wiecie co, dosłownie takiego wesołego miasteczka, nie? Mhm, tu się będzie działo super party. I mogą się pojawić takie wydarzenia, no niespodziewajki typowe. Mm, tu będzie raz dobrze, raz źle, tu będą niespodziewane wydarzenia, tu mogą powrócić sprawy, które wydawały się już dawno rozwiązane albo nawet zapomniane. Mm, mogą się pojawić wydarzenia, kochani, e, zmienne. Mhm, zmienne nastroje. Wy będziecie może popadać w takie zmienne nastroje. Będziecie mieli dużo ludzi, którzy będą tacy bardzo zmienni, nie, nie, Jak, jak niezdefiniowani, tak? Także tu będzie taka mnóstwo niezdefiniowanych sytuacji, wydarzeń i ludzi, plus emocji, z którymi no, trzeba tutaj będzie em, troszkę powalczyć być może. Kochani, tutaj są też takie wydarzenia, na które nie będziecie mieć wpływu, niestety, bo koło fortuny to jest koło fortuny, to nie jest rydwan. My tutaj e, tym nie kierujemy, tu się kręci jak chce. A jedyne, co tutaj możemy przy tej energii, to możemy się uzbroić w taką gotowość do pokonania wszelkich trudności, tak? Do bo to mogą być trudności e, pomieszane, przeplatane z łatwościami, więc tutaj raz w górę, raz w dół, trzeba na to, warto na to właśnie być gotowym w tym tygodniu. Tu, kochani, bardzo często też jest takie świadome, w pełni świadome wprowadzanie zmian w swoim życiu, które są konieczne, tak? Które są konieczne, bo wszechświat tego chce i można powiedzieć, że na niektórych z Was nawet może wymusić te zmiany, tak? Więc tutaj no, uzbroić się trzeba w cierpliwość przede wszystkim, mm, gotowość do walki, do odpierania ataków ze strony wszechświata, bo będzie tutaj Wam dawał naprawdę taki koktajl <laughs> wydarzeń i, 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 i przypadków, że trzeba tutaj, warto, warto być no, przygotowanym. Dobra, lewki i praca. Wiecie, rycerz bardzo często przynosi propozycje, tak? Najczęściej one są związane właśnie ze zmianami, tak? Właśnie ze zmianami lub z przemieszczaniem się. Więc kochani, albo przychodzi do Was propozycja dodatkowej pracy, dodatkowego jakiegoś zajęcia, albo przychodzi do Was jakaś propozycja, nie wiem, wyjazdu służbowego, jakiejś delegacji, spotkania, prawda, biznesowego. I to, wiecie, to daje możliwości jakiegoś dodatkowego zarobku, ale... Ale tutaj z tą siódemką kielichów mam takie wrażenie, że dla niektórych z Was ta propozycja będzie się wydawała taka mm, zbyt przyjemna, taka trochę rutynowa, mm, że to zajęcie będzie takie, no, takie nuda, nie? Taka nuda. E, ale lew, a lew nie lubi być jak taki, wiecie, statystyczny obywatel, <laughs> co po prostu idzie do pracy, jego życie jest sformatowane do ośmiu godzin pracy, wstaje rano, odbębnia to, co ma odbębnić i wraca do domu i tak mu się życie toczy, prawda, rutynowo, mechanicznie. Lew tego nie lubi, lew potrzebuje czegoś bardziejszego, on potrzebuje, żeby ta jego praca była jakaś taka bardziej twórcza, bardziej taka związana z jakimiś takimi, żeby coś się ciągle działo, nie? A tutaj ta propozycja przychodzi taka trochę nudna, no powiem w ten sposób i lew nie do końca będzie potrafił się w tym po prostu e, odnaleźć, nie? Czegoś takiego innego. Lew potrzebuje spełnienia marzeń, będzie teraz tak pływał w tych marzeniach, tak? Kochani, tu jest też może być informacja, że może być dużo propozycji, czy bez względu na to, czy już pracujecie, czy szukacie pracy, to tu jest dużo propozycji się może pojawić, tak? I wszystko będzie ciekawe, wszystko będzie kuszące i ciężko się będzie na coś zdecydować, więc lewki, Tutaj w pracy się będzie, będzie się działo. Tu jest jeszcze, kochani, taka informacja i powiem teraz tak, jeśli chodzi o sprawy finansowe. Ktoś może zainwestować w tym tygodniu lub zaproponować Wam, żeby zainwestować w realizację właśnie swoich marzeń. By, być może macie jakieś tam talenty ukryte, e, którymi się do tej pory nie pochwaliliście całemu światu. Mm, typowo artystyczne i ktoś może przyjść z propozycją zainwestowania właśnie w rozwój tego talentu, który można później przetransmutować na zarobek, tak? Na pracę zarobkową. Więc tutaj warto też wziąć to pod uwagę. Ale kochani, teraz tak. Rycerz monet to jest taka energia, która prosi, błaga wręcz, drogie lewki, żeby nie decyzje związane z finansami, z, z, właśnie z sytuacją zawodową nie były podejmowane pochopnie. Tutaj trzeba się zatrzymać, tutaj trzeba e, bardzo konkretnie spojrzeć rzeczowo, na spokojnie przemyśleć, praktycznie zadbać przede wszystkim o podstawy, a dopiero później działać, tak? Więc tutaj te propozycje, żeby nie było, że na hałataja sobie weźmiecie, nie? Bo tak los Wam tutaj coś podesłał, dużo propozycji, dużo możliwości i żeby tutaj jednak przemyśleć tę sprawę i przemyśleć, czy rzeczywiście ta dodatkowe zajęcie, które tutaj się pojawia, ta, ta propozycja tego, tej delegacji, czy tam właśnie jakiegoś dodatkowego zajęcia, czy nie warto chociaż spróbować, tak? Chociaż spróbować, a te marzenia, wiadomo, te dodatkowe pieniądze, które możecie zdobyć dzięki temu, być może będą fajnym też zastrzykiem finansowym, który pomoże te marzenia później zrealizować. Także bierzcie to pod uwagę, weźcie to pod uwagę, lewki. Dobra, kochani, i miłość, i w miłości też mamy dosyć ciekawą, trochę ciekawe historie. Tak jak mówiłam, nudy nie będzie w tym tygodniu. I tu jest, kochani, tak. Dla niektórych z Was odejście z relacji, odejście z jakiegoś związku i nie wiem, czy to Wy odchodzicie z tej relacji, czy to Wasz partner, partnerka odchodzi, a odchodzi dlatego, że ktoś sobie znalazł nowego ludzia do kochania. Dosłownie. Mhm. Wyszło na jaw, wyszło szydło z worka lub po prostu trzeba stanąć przed tym partnerem, partnerką obecnym i powiedzieć, no zakochałem się, zakochałam się, trudno, no nie chcę Cię okłamywać, musimy się rozejść, szukać sobie szczęścia gdzie indziej, tak? Zostawiamy wszystko, co między nami i idziemy po nowe. Jest tutaj taka e, informacja. Mhm. Ale jest tutaj też taka, wiecie, ucieczka. Wiecie, dla mnie ósemka kielichów to jest ucieczka. To jest ucieczka e, związana z tym, że odzywa się w nas instynkt samozachowawczy, że już tutaj, gdzie jestem, nic mnie dobrego nie czeka. Ja się tutaj nie rozwijam, ja tutaj nie czerpię z tego żadnych korzyści i najwyższa pora po prostu odwrócić dupkę i wyjść, nie? <laughs> I kłapnąć za sobą drzwiami. Więc tu też jest, kochani, odejście takie z jakiejś relacji, mm, Do jakiejś relacji, w której jedna ze stron stwierdza, że ta druga na nią nie zasługuje. Może to troszkę tak głupio brzmi, źle wręcz, ale no tak tutaj czuję, patrząc na tę energię, tak, że mm, ktoś być może poznaje swoją wartość i dochodzi do wniosku, że poświęcał ileś tam lat, miesięcy czy tam dni osobie, która no nie, dosłownie nie zasługiwała, nie zasługiwała na naszą uwagę. Także jest tutaj taka informacja. Dla niektórych, kochani, em, ktoś idzie na terapię, ktoś e, idzie zaleczać jakieś rany, dosłownie, tak? Mm, dochodzi do wniosku, że po jakimś odejściu, po jakimś rozstaniu nie potrafi sobie poradzić, więc trzeba tutaj no, troszeczkę specjalisty <laughs> rad zasięgnąć, także czytam wsparcia. E, jeszcze tutaj mam historię, kochani, no kurczę, przedłuża mi się, ale jeszcze Wam tutaj powiem. Dla niektórych z Was może to być też taka informacja, że ten tydzień Wasza relacja jest taka skomplikowana, takie wiecie, rozstania, powroty, schodzimy się i rozchodzimy. Chcemy siebie nawzajem i nie chcemy siebie nawzajem i w sumie tak kocham, nie kocham, kocham, nie kocham. Takie dosłownie, tak jak mówiłam, raz w górę, raz w dół, tak? Więc na to warto być przygotowanym, jeśli jesteście oczywiście w takiej sytuacji. I dobra, single, single, single. I teraz powiem tak. Tu się pojawia nowe uczucie, pojawia się jakaś nowa znajomość, nawet z, powiem Wam z takim no potencjałem na coś fajnego. Tylko teraz tak, jeżeli jesteś lewku, świeżutko po jakimś związku, tak, który dopiero chwileczkę temu za-, został zakończony i wskakujesz w nową relację, to się zastanów, czy to wypali, tak? Bo to różnie z tym bywa, czy na pewno tamte rany jeszcze po starym związku się zagoiły, żeby tych ran pójść, nie zanieść do nowej osoby i nie wykrwawić się na tą osobę, tak? Która tak naprawdę nic Wam nie zrobiła, tak? Lub jeżeli macie osobę, która wiecie, że jest świeżutko po właśnie w jakimś związku i wchodzi w relację z Wami, też dajcie tej osobie czas i też zastanówcie się, czy to wypala, tak? Więc w ten sposób. Tu też informacja może być taka dla singli, że pojawia się nowa znajomość, pojawia się nowe uczucie, pojawia się nowe romantyczne uniesienie, ale ktoś po prostu się wypina, się wypina na tą znajomość i nie, daje kosza. Może być taka informacja. Także tak jak mówiłam, nudy nie będzie u Was lewki w tym tygodniu, dużo się będzie działo, dużo trzeba będzie tutaj porozkminiać i być gotowym na <laughs> właśnie na pokonanie różnych trudności. I dobra, i rada dla Was, lewki przede wszystkim, Wy się tutaj nie frustrujcie w tym tygodniu, Wy się tutaj e, nie rzucajcie, jak wszy na grzebieniu, <laughs> za przeproszeniem. Spokojnie, nie? Tutaj ja wiem, że ta konfliktowość może Was mocno tutaj się e, nawarstwić, że będziecie mieli takie dosłownie wewnętrzny konflikt, będziecie być może mieli, będziecie mieli takie rozedrganie, nie? Będziecie chcieli walczyć z tym wszechświatem, który Wam tutaj naprawdę zafunduje niezłe przejażdżki i huśtawki emocjonalne.
Postarajcie się z tym nie walczyć, tak? Postarajcie się zaakceptować sytuację, jaka jest. No tak jak mówiłam, my na koło fortuny nie mamy wpływu, więc um, bez sensu, bez sensu będzie się temu wszystkiemu y, przeciwstawiać. Jedyne, co może zrobić, to jeszcze nas bardziej rozjuszyć, więc po co? Więc po co, lewki, postarajcie się tutaj tak w miarę spokojnie, nie walczcie z tym, na co nie mamy wpływu, na co nie macie wpływu. Także lewki, ja trzymam za Was kciuki w tym tygodniu. Będzie się działo, ale dacie radę. <laughs> Dacie radę. Dobrze, zobaczmy jeszcze, kochani, co radzą aniołki, zatem jaką mają podpowiedź. Czyń cuda w swoim życiu. Lewku, właśnie, czyń cuda w swoim życiu, a największym cudem, jaki możesz w-, uczynić w tym tygodniu, to pogodzić się z tym losem podłym, złym, okrutnym, trochę takim, em, jakim, takim wścibskim troszkę, takim, który chce Wam tak szpileczkę wbić, nie? A być może chce dać Wam jakąś naukę w tym tygodniu. Chcę Wam pokazać, że, a, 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 że, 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 że nie zawsze, nie zawsze jesteśmy panami sytuacji, nie? I paniami sytuacji. E, ale kochani, uczyńcie cuda, cuda w swoim życiu. Opanujcie te emocje, które się będą tutaj piętrzyć, tak? E, opanujcie tutaj e, chęć tego czegoś bardziejszego. Stańcie bardziej na ziemi, tak? Nie walczcie, nie walczcie z przeciwnościami. Zaakceptujcie e, świat taki, jaki jest. Mm, I na pewno mm, zobaczycie, że to jest takie, że takie opanowanie i umiejętność godzenia się z tym, co daje nam wszechświat, co daje nam, prawda, tutaj cały świat jest naprawdę wielkim cudem, na którego, na który <laughs> stać każdego z nas. Także lewki, trzymam za Was kciuki. No, Wy się tutaj nie frustrujcie, nie rzucajcie <laughs> i, i będzie dobrze. Także spokój, spokój i dacie radę. Dacie radę <laughs> z tymi cudami. Wy, wy tu macie tego króliczka w tym cylindrze. Macie i go wyciągniecie wtedy, kiedy trzeba, ale w tym tygodniu jednak, jednak niech tam, jak to, jak, jakby to powiedzieć, przyjrzyjcie się temu spektaklowi, bo to będzie taki spektakl naprawdę dosyć ciekawy w Waszym życiu. Wesołe miasteczko, rollercoastery <laughs> i inne sztuczki, magiczki. Także życzę Wam wszystkiego dobrego w tym tygodniu, powodzenia, naprawdę trzymam za Was kciuki z całej siły. <laughs> Z całej siły Winajka jest z Wami, pamiętajcie o tym e, cały czas myślami, będzie dobrze, będzie dobrze. Także życzę Wam pięknego, wspaniałego tygodnia. No i co? Widzimy się, słyszymy niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!